Jak zrozumieć, czym jest dom, jeśli mimo pobytu jakby go nie ma? Kraków czy Dębica, nic nie zapewnia schronienia. Ludzie, dźwięki, światła z okien. Pustka, cisza, zgaszone światło. Depersonalizacja. Obserwowanie swojego życia bez możliwości wprowadzenia zmiany. Jestem tu, ale tylko oglądam. Samotność. Dużo smutku, izolacja, gorzkie łzy o 3:00 nad ranem. Te szczere, prawdziwe, do butelki wódki, która uśmiecha się ze stołu. Straciłem 5 lat spadających gwiazd, wypełniając je tym jednym życzeniem. Tylko po to, żeby po czasie zrozumieć, że nawet jeśli się spełni, nic tak naprawdę nie zmieni. Podejdźcie bliżej. Obdaruję was odrobiną spełnienia, którego nie potrafię zapewnić samemu sobie. Spełnienia, którego nikt nie potrafi mi dać. Obraz za obrazem, wierszyk za wierszykiem, papieros za papierosem. Puste butelki. 2016. Radość, płacz, wspomnienia. Mimo tak wielkiej ilości wolnego czasu, ja wciąż szukam. Szukam czegoś, czego tutaj prawdopodobnie nie ma.